Trzeba tylko majstry śruby załatwić.
Dobra, jedna jest tutaj. Krzysztof, jest śruba do drąga.
Zweryfikujemy te śruby, ale będzie chyba z 5 sztuk potrzebnych.
Masz. Do drąga chciałeś tą jedną, to jest.
No to tam leżała.
5 to może jak będą w magazynie, to wszystkie wymienić na nowo.
Nie, no wszystkie byśmy wzięli
Tak?
Wszystkie na nowo, no pewnie, że tak, nie ma co.
wszystkie.
Są nowe śruby i nowy most, a dokładniej zregenerowany. Teoretycznie powinno już pójść z górki.
Dobra, śruby wały jeszcze potrzebne są.
Przyniesiesz? O, masz. Pięknie.
4 sztuki, 4 nakrętki.
4 i nakrętki.
Jedną nakrętkę mam, jeszcze brakuje mi 3.
Do samego końca nie ma jednak pewności, że otwory technologiczne pokryją się z fabrycznymi mocowaniami.
Dobrze, dobrze idzie. Jest dobrze. Dobra, ile da się, to podkręcaj. Jest? Jest.
Ja, Garuś?
Spoko.
Wisi.
Siedzi!
Siedzi i wisi, elegancko.
Ten autobus następnego ranka musi ruszyć w miasto.
Słuchaj, to trzeba byłoby teraz może się po tym wszystkim przejechać, zobaczyć jak to hula.
Tak, jeszcze musimy siłowniki wkręcić.
Dobra.
Powietrza trzeba nadować.
Powietrza naładować, siłowniki wkręcić i dopiero na jazdę pojedziemy próbną.
No dobra. Już usiadł.
Do końca, do końca, Krzysiu.
Z tyłu już usiadł.
Jeszcze nie.
Koła dokręcone, można ruszać. Jeśli dyfer nie będzie właściwie pracował, 18-metrowy przegubowiec wróci na kobyłki.
A Ruś byś poszedł, posłuchał, czy ten most wyje, czy nie wyje. Rozpędzimy się i potem na kanał jedziemy, zameldujemy, że zrobione i tyle.
Jedź tak umiarkowanie tak jedź.
Dobrze?
Na tę odpowiedź, jak na wyrok, czeka głównie Krzysztof, mistrz hali napraw.
Dobrze jest!
To jedziemy na bazę! Jedziemy na kanał i powiemy majstrowi, że dobry.
Dobra.
Jak?
Majster, wszystko w porządku, nie wyje. Udało się.
No dobra, no to ogarnięte wszystko, to wystawiamy go na plac. Do mycia, ewentualnie do tej. Ja idę na OC zgłosić.
Okej,
Dobra,
Dobra, dzięki.
dobra.
dzięki.
3365 gotowy do służby.